Halo, halo, hej, cześć, siemano, to jestem ja, to odcinek z gry Resident Evil 7. Koniec Zoe. Ostatnio zakończyliśmy przed tym komputerkiem, dlatego róbmy, co mamy robić.
What? Oh, come on! This is it. Finally.
No jest. Lek na zakażenie typu E. Co, ja mam się z nim walić? Co się dzieje? Chyba tak.
You want some? Come and get it, you pile of...
Dobra, tu widzę apteczkę. Kurde, jakie on ma hity. Pies. Nie wiem, ile mam HP, ale... Dobra, pyk, chłopie. Ta kombinacja wydaje mi się, że robi oro największe. Idź w dupę na obóz. Dobra, biegniemy, wow. Tutaj apteczka. Walimy psa. Kurde, jaka kombinacja, chłopie.
Here we go.
No i proszę bardzo. Co się dzieje?
You like that?
Kupę masz na łeb. Biegniemy, wow. Oczywiście nie mam włóczni żadnej. Czy tam harpunu. Co tam w dupę jęczysz?
Jest odbiegane, nobie. Co ty w dupę robisz? Wow!
Not bad, little guy.
Dobra, luj. Dobra, nie wiem, co tu się dzieje. Ja wykituję to zaraz. Co jest? Waliło mi grę aż.
You want it? You got it.
Dobra. Oby to był koniec tego noba.
That's how you get it done.
Jest? Krótko z takim nobem.
I'm coming for you, Zoe.
Co to było? Tak ogólnie to widzę, że wywaliłem wszystkie swoje apteczki. Ale mam jeszcze stworzenia, także wyrąbane. Co tu jeszcze jest? Chyba nic specjalnego. Tam jego łeb poleciał. Możemy iść. Ciekawe w sumie. Czy ten chłop w końcu został dojechany, czy nie? Kto to wie. Ale przydałyby mi się teraz apteczki. Tak, wiecie. By się okazało, że magicznym cudem jednak wstanie. Bo nie zdziwiłbym się. W Residentach wszystko jest możliwe. Dało mi się to otworzyć? O! Pozdro, Zoe.
Zoe, I brought your medicine. You're gonna be fine.
No, kto by się spodziewał?
No! Zoe!
Kto by się spodziewał? Cała łódka. No proste, że łódka. Jedziemy z tematem.
Zoe! Where are you, girl?
No ba, trzeba wyjaśnić.
Where'd they go?
Tam on wchodzi?
Hey! Leave my family alone, asshole!
<laughs> Jedziemy za chłopem.
Oh, you're gonna get it.
No cóż, trochę tu ciemno. Trochę bardzo ciemno.
Damn.
Co to jest?
This whole place has gone to hell.
Jakieś gówno.
He's gotta be up ahead.
Kolejny przystanek. Zostaje tylko pytanie, czy dostanę apteczkę? Tak, tu nie da się skakać. Czemu ja klikam spację? Pełdraki. Kolejne stworzenia do spożycia będą. Myślałem, że muszę iść tam, ale wydaje mi się, że tutaj coś widzę. No i jak najbardziej. Chyba jeszcze tutaj. Ja, bo ja jednak tu muszę iść. Chwila. Ta, czyli tam muszę iść. Chyba nic więcej nie widzę.
Fajny krokodyl. Fajny, prawdziwy krokodyl. Śmieciu. Więcej harpunów. Więcej harpunów. O tak. Skoro gra nam oddała harpun, to znaczy, że musimy chłopaka zabić. Tam chyba złom nawet widzę. Leż. Lodówka zalana. Trudno. Złom na wannie. O, mikrofala. I rak. Będzie co jeść. Nie, no nie chce mi się go zabijać. Harpun bym musiał zużyć. Chociaż nie wiem, czy nie będę musiał. Chyba będę musiał. Tamtędy raczej nie przejdę. A tutaj jest skrzynia. A gdzie on teraz tam jest? Pozdro. Nowy harpun. Szkoda, że chemikaliów nie ma, bo bym sobie zrobił tą apteczkę albo tą bombę. Bomba w sumie też mogłaby się przydać. Dobra, nieważne. Chyba się udało.
Oni tu przepłyną? Obawiam się, że nie musi chłop przepływać. Dobra, idę do tej lodówki. Wal się, chłopcze. Pozdro. Podobizna mistrza zawsze się przyda. Tu chyba nic nie ma. Tędy chyba tylko można było tu wejść. Więc idziemy. To miejsce wygląda źle. To bardzo źle. Tym bardziej, że dali nam bombę. A chemikaliów nie ma. O. Jednak są. Dobra, idziemy dalej. Się mamy pieprzyć. Jak ty w dupę spadłeś, kretynie? Dobra, luj. Krótko. A, bo tutaj jest dziurawe to gówno. Dupę leż. Dupę leż. Ktoś tutaj chyba inny szedł. Albo nie. Nie wiem, byłem przekonany, że słyszałem jakiś krok. Pozdro. Leż. Ale poleciał w dupę. Idealnie olimpiada. Widzę, żeby rekord pobił. Tam już ktoś chodzi. Jakiś w dupę nob.
Pajaki w dupę. Chłopiec. Leżysz. Nobie. Tam są dwa harpunki. I tam kolejny. Już czeka jakiś chłopiec. Nie, to nie robi mi pleców. Byłem pewny, że to... Leżysz. Nienawidzę tych w dupę pająków. Jest takie ścierwo te pająki. Jeszcze tyle bije, że szkoda gadać. O. Mam nadzieję tylko, że nie spotkam teraz żadnego czworonoga. Gdyby te harpuny oddały. To jest ta gra, gdyby oddała te harpuny, to by było. Teraz no to jestem w dupie. Ty lepiej nie wstawaj już. O! Chociaż może bomba, ty? Ty zrobię bombę. Zrobię bombę, bo harpuny tutaj są. Chyba. Tutaj. Proste. <clears throat> To idziemy. Mam giga wrażenie, że tutaj coś się stanie zaraz. Czy to w dupę czworonóg? Towarzysz cztery łapy. Dobra, krótko. Ja pierdzielę, jestem idiotą. Pozdro. <laughs> Nie, to nie czworonóg. To krótko z takim nobem. Leżysz. Dupę, chłopie.
Precz. Gałąź. Nie, no nie trafiłem! Ja pierdzielę. No i luj. Widzimy się zaraz. Ja jestem. Tego chłopaka od razu trzeba zdjąć. Tu jest zwykły nob. Tego noba to robimy techniką starą jak świat. Spamuj lewy przycisk myszy. Leż. Lewy przycisk myszy, pamiętaj, chłopie. Też poleżysz. Że niepotrzebnie bombę wywaliłem na typa, ale... Luj. Nie ma co się pieprzyć z nobami. To jest pusto. To jest defense wall. O, jedzenie? No jest. Myślę, że możemy sobie spożyć od razu. Ekran trochę zakrwawiony. W sumie możemy chyba tutaj zakończyć sobie odcinek. Mamy już lek. Idziemy dalej szukać naszej ziomówy. Trochę też lutu mamy. Oczywiście chemikaliów brak. Ale mam nadzieję, że odcinek się podobał. Zachęcam do obejrzenia poprzednich odcinków oraz następnych. I obczajenia całej playlisty. Ja się z wami żegnam i siema.